Cześć, z tej strony Samuel, kanał Total Spa. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak błyskawicznie, w najszybszy sposób spuścić wodę z jacuzzi. Do dzieła! Co potrzebujemy? Pompa wgłębna i zwykły wąż ogrodowy. Wrzucamy pompę do środka, przygotowujemy wąż ogrodowy tak, żeby spuścić wodę gdziekolwiek, nawet choćby i na trawę. Odłączamy jacuzzi od prądu i włączamy pompę wgłębną także do prądu. Jak możecie zobaczyć, pompa już działa i możemy nią podlewać wszystkie roślinki, trawkę w naszym ogrodzie. Nie zostaje nam nic innego, jak po prostu poczekać, aż pompa zrobi swoją robotę. Jest godzina trzynasta pięćdziesiąt cztery, zobaczymy, kiedy znowu się spotkamy. czternasta siedemnaście, dwadzieścia trzy minuty i ponad połowa wanny już wypompowana. piętnasta szesnaście, woda już praktycznie całkowicie wypompowana, czyli mniej więcej gdzieś godzina dwadzieścia minut z hakiem. No i wanna opróżniona. Pompa dalej pracuje, ale z węża nie leci już woda. To znak, że resztę wody musisz wypompować, choćby i taką pokrywką po pudełku z chemią. I to już wszystko w tym odcinku. Cześć!